Halo, halo, cześć, witajcie. Dziś taki niezapowiedziany live z gościem. Zaraz tutaj też spróbuję zaprosić mojego gościa, słuchajcie, Zosię Łopytę, naszą panią psycholog, można powiedzieć, zespołową. Ja nie wiem, co się stało z moją kamerą, ale muszę mieć bardzo daleko telefon, żeby nie była sama twarz. Słuchajcie, temat dzisiejszego live'a to dlaczego warto powiedzieć tak osobie, która zaprasza Was do biznesu i dać się poprowadzić. Także myślę, że tutaj Zosia powie co nieco więcej. Także czekam na Zosię. Zapraszam Cię, Zosiu, czekaj. Także mam nadzieję, że będzie już wszystko ok. Chcesz dołączyć? Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Cześć Zosia. Ja jestem tak daleko od telefonu, że nie wiem czemu tak.
Ja cię dobrze widzę. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dobrze.
Słyszę Cię, ale po cichu.
Nie.
Także poczekaj, postaram się może też założyć słuchawki.
A teraz jest lepiej?
Nie, nie, po prostu czasami na live'ie to jest całkiem normalne.
Aha.
A teraz?
Ja ciebie słyszę idealnie, więc
Dobra, ja też słyszę na słuchawkach już ekstra, tylko muszę się odsunąć.
okej.
Dobra, Zosia, ja troszkę inaczej zapowiedziałam ten live, że czy warto powiedzieć sobie tak, jeżeli ktoś proponuje Tobie coś takiego, to co my proponujemy i dlaczego warto dać się poprowadzić w tym biznesie.
Dobra.
Ty już jesteś dłużej ode mnie, ja jestem 2,5 roku, u Ciebie ile będzie? 5?
No, w czerwcu będzie 5 lat.
No i powiedz, może powiedz, co zmieniło się od tej decyzji przez te 5 lat?
O rety, zmieniło się tak dużo, że mam wrażenie, że to jest jakieś nowe życie, <laughs> naprawdę. A że w tym roku też nowy rozdział po 40, więc tak w ogóle jestem w takich nowych rozdziałach dzisiaj. Ale generalnie u mnie się bardzo dużo zmieniło. Jeżeli mogę powiedzieć, to chyba wszystko. Przede wszystkim w mojej codzienności. Ja jestem psychoterapeutą, pedagogiem z wykształcenia i dzisiaj miałam też taką myśl, że właśnie przypomniałam sobie te moje 5 lat temu, kiedy mi się otworzyły klapki w głowie trochę w kontekście tego, że ja szukałam rozwiązania, bo zostałam wtedy mamą małego chłopca, który po prostu stał się dla mnie, jak to czasami się mówi, że trochę całym światem, ale na pewno przewartościował jakby moje patrzenie na zarabianie pieniędzy, na moją pracę. Ja zawsze pracowałam z ludźmi dla ludzi, jak ja to mówię, ale czułam się niedopłacana i czułam, że wymieniam swój czas na pieniądze.
Nie miałam odwagi na taki swój biznes, na zasadzie, żebym ja myślała o sobie, że ja będę jakiś biznes <laughs> robić, chociaż w tamtym czasie już miałam swój gabinet i prowadziłam psychoterapię, ale nie myślałam o sobie totalnie jako o przedsiębiorcy, dlatego że ja zawsze łączyłam te dwie sfery z etatem właśnie bo nie miałam odwagi po prostu postawić na jedną kartę, żeby właśnie swój biznes budować. Też między innymi dlatego, że w moim biznesie tradycyjnym, kiedy mnie nie ma, to nie zarabiam, więc bałam się tych kosztów biznesu w takim sensie, że kiedy ja zachoruję, kiedy dziecko zachoruje, a to był jeszcze czas pandemii, kiedy ja zaczynałam tutaj właśnie rozwijać swoje skrzydła też jako mama pracująca równocześnie, więc ja po prostu miałam dużo obaw. Ogólnie to, co bym też włożyła tutaj, podzieliłabym na kilka sfer, czyli jedno to jest kwestia finansowa, że ja zarabiam zdecydowanie więcej niż kiedyś, pracując zdecydowanie mniej niż kiedyś, czyli to, co mówimy czasem w networku, że jeżeli się zaangażujesz, tak, bo to jest tutaj ten warunek, tak, że my się angażujemy, nie samo wejście do biznesu załatwi wszystkie sprawy, nie, to jest biznes, trzeba się zaangażować, ale faktycznie to, co jest tutaj możliwe i czego ja doświadczam, to jest to, że jeżeli my się zaangażujemy, damy sobie czas na to, żeby doczekać tych efektów, o które nam chodzi, tak, czyli każdy ma tutaj inny apetyt, inne cele, to faktycznie zaczniemy czuć się przepłacani, to znaczy, że my pracujemy tyle samo albo mniej, a zarabiamy dużo więcej niż na początku, więc to się u mnie też już dzieje, czyli sfera finansowa i to, na czym mi zależało, że mam więcej czasu, że rządzę tym czasem, ale też mniej pracuję generalnie. A kolejna sfera to jest sfera właśnie takiego rozwoju osobistego, budowania świadomości przedsiębiorcy, osoby, która ostatnio ktoś też z zespołu powiedział, że tak naprawdę network dał i daje ludziom, którzy się właśnie zaangażują, skorzystają z tego, nie tylko walor finansowy, ale też rozwój osobisty, takie umacnianie siebie, budowanie siebie w tym biznesie i kompetencje, które my ćwiczymy w działaniu do tego, żeby poradzić sobie w życiu w ogóle. Niezależnie co się wydarzy. Wiele osób też zmienia swoje życie. Przepraszam, muszę psa wypuścić, bo ktoś dzwoni.
Także tutaj jeszcze powiem, bo Zosia, ja pamiętam jej historię, jak ja dołączyłam, to tak naprawdę Zosia była zbudowana już dawno temu, a teraz tak naprawdę buduje swój ogromny zespół, bo dziewczyny w Twoim zespole przecież idą po awanse, tak? To już jest taki etap w Twoim biznesie, gdzie już jesteś bardzo zbudowana, gdzie tak naprawdę Ty pokazujesz innym już, dlaczego warto i pokazujesz tą drogę, którą Ty już przeszłaś, że każdy z nas może też osiągnąć ogromne sukcesy.
To prawda i to też są wysokie awanse, w takim sensie, że właśnie też są to awanse menedżerskie. To, co ja zrobiłam też w zeszłym roku, to już będzie rok właśnie mojej historii tutaj jako menadżer. To było moje duże marzenie, ale właśnie tak naprawdę tutaj nie sposób zamknąć to w jednym live'ie, to wszystko, na czym to polega, ale tak naprawdę dlaczego warto też zainwestować tak naprawdę w budowanie tutaj tego biznesu, to jest to, że my budujemy właśnie siebie, budujemy innych ludzi i na tej podstawie powstaje nasz biznes i właśnie te dochody. I tutaj jest możliwa właśnie ta skalowalność, dlatego że ja bym to porównała do tego, że my tak jakbyśmy otworzyli swój biznes i mieli zatrudniać ludzi, to po pierwsze mamy ogromną odpowiedzialność za tych ludzi i też finansową, taką, że po prostu no ta pensja, że tak powiem, tych osób jest zależna od nas, a w momencie, kiedy my budujemy biznes w networku, to my pokazujemy innym osobom możliwości, czyli de facto dajemy pracę innej osobie, ale nie na zasadzie właśnie wchodzenia w taką zależność przedsiębiorcy i pracownika, gdzie my możemy kogoś zwalniać, tylko ta osoba jest naszym partnerem biznesowym, ma swój biznes i może tak naprawdę prześcignąć nas też w dochodach, w rozwoju, jeżeli tego będzie pragnęła, żeby iść dalej, bo każdy ma tu inny apetyt finansowy i to moim zdaniem jest często nierozumiane jako model pracy, tak? Że to nie jest tak, że tutaj ktoś robi na kogoś, tylko owszem, my mamy wynagrodzenie za to, że my pomogliśmy komuś wystartować, wzrastać, rozwijać się, ale ja mogę z czystym sumieniem też powiedzieć, że tak naprawdę ja mam obecnie w zespole liderów, którzy już niezależnie ode mnie się rozwijają i są takie sytuacje, kiedy zarabiają więcej niż ja. I tak naprawdę teraz też idą właśnie po swoje kolejne awanse, już niezależnie od tego, co ja zrobię, tak? Jakie decyzje ja podejmuję. Więc moim zdaniem to, co warto jest tutaj zrobić, to dopytać, doedukować się i zrozumieć ten model pracy w momencie, kiedy ty podejmujesz decyzję, bo ja mam takie wrażenie, że ja też nie rozumiałam do końca potęgi tego biznesu w momencie zaczęcia współpracy. Ja sięgnęłam po produkty, szukałam wsparcia zdrowia, odporności, zdrowia mojego syna, bo to były zaparcia, to były atopowe zapalenie skóry i to żeśmy, że tak powiem, ogarnęli w pierwszej kolejności, a potem ja się uczyłam tak naprawdę i tego działania, oczywiście zarabiałam też równolegle, ale tak naprawdę ta świadomość biznesowa przyszła tutaj właśnie w trakcie, więc to też nie jest przeszkodą, jeżeli ty naprawdę nie nie umiesz jeszcze, nie masz takiego myślenia może, że tutaj chcesz dużego biznesu, możesz oczywiście, bo wiele osób będących przedsiębiorcami tu startuje, ale też osób, które są, no właśnie jeszcze może nie mają takich doświadczeń biznesowych, ja takiego nie miałam, ale uczą się tego w trakcie, a przy tym tutaj jest ogromna autentyczność. Ja dzisiaj też się przecież śmiałyśmy, nie? Że ja nagrywam jakieś filmiki w turbanie na głowie. To był mój pierwszy live, taki jak dzisiaj nagrywam, to tak to robiłam na początku i ja to robię w takim swoim stylu, więc możesz w swoim stylu, bez kosztów stałych, rosnących, bez ryzyka zacząć sobie dziubać, że tak powiem, nawet jeżeli chcesz na początku spróbować, ale możesz też wystartować mocno i budować tu naprawdę solidną nogę finansową. Ja byłam na globalnym zjeździe w tym roku w Paryżu i naprawdę to, co tam zobaczyłam, ludzie z różnych regionów świata, z krajów, gdzie akurat ja jestem w Polsce, ty jesteś, Paulina, w Niemczech, ale naprawdę z krajów, gdzie są o wiele gorsze, tak zwane, bo to zależy, co rozumiemy przez gorsze, ale obiektywnie rzecz biorąc warunki finansowe, rozwojowe, jeżeli chodzi o biznes, naprawdę budując takie ogromne zespoły, tak ogromny biznes, no po prostu to naprawdę jest niewidzialny gigant, tak jak to jest mówione. Nasza firma to jest niewidzialny gigant i ty możesz tak naprawdę tutaj właśnie dołączyć do nas i też stać się częścią tej historii.
No właśnie, Zosia, a ty pamiętasz swoje takie pierwsze obawy? No bo dołączyłaś tak naprawdę dla zdrowia, tak? Chciałaś poprawić tutaj zdrowie swoje i swojego syna, ale jak zaczęłaś tak działać bardziej biznesowo, bo to też jest fajne, że my dostajemy wszystko w pakiecie. To, z czego my skorzystamy na ten moment, to jest nasze. Ale czy pamiętasz swoje takie obawy na początku, które miałaś?
Ale oczywiście ja w ogóle bardzo się bałam środowiska, do jakiego ja dołączę, do czegoś, co teraz w ogóle jest bardzo dużym atutem i bardzo szybko ja zobaczyłam i to jako atut, właśnie, że ja się obawiałam, co to za ludzie, że ja tu nie będę się czuła jakoś, że to będzie jakieś takie, nie wiem, dziwne towarzystwo <laughs> szemrane, nie wiem, jakie miałam tak naprawdę obawy.
Przepraszam, ja się nie mogę śmiać jeszcze, także wybaczcie mi.
Chodzi o to, że ja po prostu, to była moja główna obawa. Jakby ja nie miałam aż takich obaw, czy ja sobie dam radę, bo ja na pewno to, co miałam w głowie, to nie widziałam tu ryzyka. Nie? Czyli jak usłyszałam, że ja mogę w razie czego oddać pakiet startowy albo po prostu zużyć produkty i nic więcej tu nie zrobić, to ja stwierdziłam, kurczę, no w zasadzie zdarzało się, że coś kupowałam, co nie było wypałem. Myślę, że każdy coś kiedyś kupił, nie wiem, w drogerii, w jakimś sklepie, że coś mu, nie wiem, nie smakowało, tak? I po prostu więcej po to nie sięgnął.
Więc nie widziałam tutaj takiego ryzyka, tak? Że ja mogę po prostu w razie czego zużyć produkty, nie wiem, wyrzucić je, oddać, cokolwiek z nimi zrobić, więc to nie było moją obawą. A z kolei jeżeli chodzi o pracę, bo oczywiście widziałam tutaj, że tak, tu mogą być możliwości dla mnie i może to jest szansa na to, co ja chcę, czyli mniej pracować, więcej zarabiać, być więcej z dzieckiem, to miałam taki pomysł, że ja po prostu muszę tego spróbować, bo może to jest to, o co ja poprosiłam. A kolejna <laughs> rzecz, przepraszam, mam nadzieję, że nie słychać tutaj mojego psa, który tam...
Nie, nie przeszkadza. Spokojnie, słuchajcie.
Okej. I wybiłam się z rytmu, co chciałam powiedzieć, ale generalnie nie miałam takich jakichś wielkich, znaczy nie widziałam tu ryzyka, o, tak bym powiedziała, tak? Czyli sobie przekalkulowałam, stwierdziłam, że ja się tego mogę nauczyć, skoro nauczyłam się wielu, wielu, wielu różnych rzeczy, nie wiem, nauczyłam się bycia psychoterapeutą i w ogóle mnóstwa rzeczy, które w swoim życiu robiłam i więc tego też jestem pewnie w stanie się nauczyć, ale mówię, w razie czego ja po prostu tego nie będę robić, jeżeli nie będę tego czuła, ale miałam obawę, co to za ludzie, jakie to, że może jak mi się spodoba, ale tak jakby nie za bardzo ci ludzie, ale jak właśnie weszłam do zespołu, dołączyłam do grup, zaczęłam tak słuchać ludzi, widzieć, właśnie poznawać ich, to stwierdziłam, tak, tak, to jest to, to jest moje miejsce. I ja nie mówię, że nie ma wyzwań, bo nie z każdym, powiedzmy, czujemy tak bardzo tak, że jest nam bardzo blisko, bo zespół jest duży, zespół się rozrasta, ludzie dołączają, ale tak naprawdę mam poczucie, że tu można właśnie działać w swoim stylu, że ty możesz właśnie nagrywać <laughs> live'a z kimś, z kim akurat tobie jest po drodze, albo w ogóle nie nagrywać live'ów, jak tego nie czujesz. Generalnie bardzo tutaj jest dużo wolności i to było coś, czego ja nie rozumiałam chyba, na pewno nie doceniałam tego, co ja z tym pakietem startowym sobie kupuję.
Ja przepraszam, ale u mnie zaczynają remontować balkony, więc może być troszkę głośniej, ale wybaczcie.
To na 100%.
No właśnie, ale też Forever jest ogromną firmą, jest cudowną firmą, ma cudowne produkty, plan marketingowy jest ten sam, ale zespoły bywają różne, nie? Bo każdy zespół jakby taki mniejszy bądź większy robi swoje materiały i jakby, żeby ta osoba, która dołącza do konkretnego zespołu, ma konkretne narzędzia. I powiedz, może byś powiedziała tak, może nie szczegółowo, ale tak bardziej ogólnikowo, co my mamy tutaj w zanadrzu, jeśli ktoś dołącza do nas, żeby miał jak najmniej pracy, a żeby mógł się zająć tym, co jest tym, co jest właściwe w tym networku, a nie na przykład robieniem czegoś, co już może być na przykład gotowe.
Okej. Jasne.
Rozumiesz, o co mi chodzi?
Tak.
Bo czasami też spędzamy czas na rzeczach po prostu gdzieś tam zbędnych, co mogłoby być już przygotowane i my zespołowo już mamy takie rzeczy zrobione.
Mhm.
Także mogłabyś...
Oczywiście. Jasne. Słuchajcie, no na pewno to, co my mamy, to mamy to, że zastanawiam się, co jako pierwsze wymienić, ale myślę, że chyba takim są narzędzia, tak? Czyli firma jako taka daje narzędzia, ale oprócz tego właśnie mamy narzędzia zespołowe, mamy platformę szkoleniową, którą tak naprawdę cały czas uzupełniamy, jesteśmy w trakcie uzupełniania i to będzie wynikał z tego kolejny punkt, z tego co mówię, że my to właśnie uzupełniamy. Mamy tak naprawdę dużo takich inicjatyw na bieżąco tworzonych właśnie ku potrzebom, tak? Czyli akcje oczyszczania, jeżeli jest, to też do tego są narzędzia, są materiały tworzone na bieżąco, takie powiedziałabym promocyjne co do tego, co się dzieje w zespole, dlatego że nie każdy musi ogarniać technicznie tworzenie narzędzi, tak, tworzenie Canva i te wszystkie inne rzeczy. Więc tutaj po prostu możesz korzystać z tego, co zespół tworzy i współtworzy i my się tym dzielimy. Ale dlaczego też myślę sobie właśnie, co najpierw powiedzieć, bo jedno to są narzędzia, które cały czas rosną, czy jest konferencja, która się zbliża, czyli spotkania takie na żywo, w których każda osoba z zespołu może wystartować i brać udział. To jest też kultura pracy, tak bym to nazwała, czyli w naszym zespole my pracujemy w ten sposób, że bazujemy na dużej dozie wolności, czyli tego, że po prostu to ty wybierasz, z jakich narzędzi korzystasz. Nie ma takiej kultury pracy, że nie wiem, jest spotkanie zespołu i ty musisz na nim być, bo inaczej to, że tak powiem, wypad. No nie, to tak nie działa. Po prostu to jest na zasadzie takiego szacunku, że ten network ty dopasowujesz do siebie i uczysz się tutaj też w związku z tym brania odpowiedzialności za swój biznes, tak? Że angażujesz się adekwatnie do swojego apetytu, ale też możesz się wtedy spodziewać pewnych rezultatów, czyli uczysz się właśnie tego i to dostajesz, tak? Że zaczynasz widzieć jakby tą ścieżkę przyczynowo-skutkową, że okej, jeżeli ty się angażujesz, no to wtedy masz prawo się spodziewać pewnych efektów, masz wsparcie mentalne też, mamy takie treści i takie twarde, powiedziałabym, jak właśnie działać, ale też miękkie, takie związane właśnie z mentalem. To są też codzienne takie zastrzyki, powiedziałabym, energii, które można otrzymać. Jest naprawdę masa materiałów i takich treści też mentalnych, które pomagają, jeżeli ktoś chce właśnie z tego skorzystać, ale jest też duża dowolność i jesteśmy zespołem bardzo rozwijającym się, to znaczy, że ja mogę na przestrzeni tych 5 lat powiedzieć, że inaczej to wyglądało 5 lat temu, w tym sensie, że były inne czasy, teraz są inne, chociażby sztuczna inteligencja, tak, i korzystanie z tych narzędzi, że idziemy bardzo do przodu, że jesteśmy zespołem, który jest nastawiony na to, że nie boimy się, że nie jesteśmy skostniali w tych swoich metodach, tylko to jest naprawdę network w takim nowoczesnym wydaniu, idziemy cały czas zgodnie z trendami takimi, które są Czyli co mam na myśli, właśnie korzystanie z nowoczesnych narzędzi, tak, z tego, co niesie dzisiejszy świat, ale też równocześnie takie dbanie o to, żeby to było wartościowe, na wartościach tych takich stałych, tak, czyli nie właśnie, że wartości się zmieniają, wartości są te same, czyli że budujemy ludzi, z tego wynika budowa biznesu, to jest stałe, niezmienne i to jest też to, co firma przekazuje i to się nie zmienia, że to jest ta miłość, o której Forever, którą Forever ma w sobie, to właśnie pod tą miłością kryje się to, że tutaj człowiek jest ważny. W pierwszej kolejności dbałość o właśnie naszego klienta, o osobę, która jest z nami we współpracy, ale narzędzia są cały czas ulepszane, bo idziemy do przodu właśnie w ramach tej wiedzy i zmieniającego się świata. To jest na pewno wydanie nowoczesnego networku. Więc kiedy ktoś mówi o tym, że zna network <laughs> gdzieś tam, bo 10 lat temu coś robił, no śmiem sądzić, że to nie jest to samo, dlatego że to nie jest to samo, co było rok czy 5 lat temu.
Tak, a co powiedzieć jeszcze tam czasy, kiedy ja pamiętam, kiedy ja byłam mała i moja mama była w innych firmach, także gdzieś tam to jest już daleko za nami. Teraz tak naprawdę są przecież już studia o network marketingu, tak? Gdzieś można się z tego pod tym kątem wykształcić, a tutaj tak naprawdę mamy to w ramach działania, bo my się uczymy podczas tego, że po prostu działamy, że rozwijamy swój biznes, także to jest też fantastyczne.
Dokładnie.
Network, dla mnie też jest to ważne, że działamy bez wciskania, bez namawiania, że nie ma takiej presji wobec drugiego człowieka, że on coś musi, tylko po prostu robimy to z taką lekkością, łatwością, bo firma też, dla mnie to jest też ważne, że firma ma takie produkty, które same się bronią, które są prozdrowotne, które wspierają zdrowie i to też dla mnie było bardzo, bardzo ważne, że akurat to są takie produkty aloesowe.
<clears throat>
Być może gdyby to, ja też zaczęłam od produktu Zosia, więc może też dlatego mam taką słabość do nich i mogłabym o nich mówić i mówić, ale dla mnie network też było czymś nowym, zupełnie nowym. Ja nie wiedziałam w ogóle, że można tak uczciwie jeszcze sobie dorabiać do budżetu, a teraz staram się, żeby to było moje główne źródło dochodu, bo można. Tak naprawdę wszystko jest w naszych głowach i możemy osiągnąć tutaj bardzo wiele, bo tak naprawdę każdy ma te same produkty, ten sam plan marketingowy, te same narzędzia, tylko wszystko po prostu zależy od nas samych.
Dokładnie.
A w naszym zespole jest super, super mental, tak jak na przykład Zosia. Zosia zawsze tutaj nie ma problemu, żeby się zdzwonić, żeby doradzić, żeby tutaj wspomóc mentalnie, także Zosia jest naszym takim, można powiedzieć, czasami terapeutą zespołowym.
Także mamy spotkanie zespołu teraz w środę i bodajże będzie o właśnie Eric Worre dalej.
Tak, dokładnie.
Książka Erika Worre.
Omawiamy dalej właśnie też, no są takie pozycje jakby, które gdzieś tam w naszej branży są klasyką i my też to rozkładamy na części pierwsze właśnie jak to dopasować do tych czasów, bo ta książka już ma trochę lat, ale faktycznie no Eric Worre to jest człowiek, który nadal działa i też wyznacza takie trendy, powiedziałabym, w tej branży, właśnie łącząc ponad podziałami, powiedziałabym, właśnie niezależnie od firmy, więc to są też takie duże nazwiska, które po prostu też w tej branży no, dużą wiedzą jakby się dzielą, więc jak najbardziej. Także też no, takie treści tutaj możesz otrzymać i jak najbardziej z tego skorzystać. Mamy też niebawem webinar taki, podczas którego kilka koleżanek właśnie z zespołu się podzieli tym, jak właśnie tutaj rozwija swój biznes. Będzie i przedsiębiorca, i mama, i osoba na emigracji. Także będą osoby, które bardzo też tak praktycznie ten biznes robią w swojej rzeczywistości, więc też na niego zapraszamy.
Tak jest.
No i do rozmowy przede wszystkim, nie? Bo myślę, że rozmowa indywidualna jest kluczem do tego, żebyś mogła sobie dowiedzieć się, jak ty możesz to robić, bo my możemy tutaj opowiadać, jak my to robimy tak naprawdę.
Zosia, wyłączył ci się mikrofon. Wyłączył się mikrofon. <laughs> A ja cię nie wyciszyłam, także możesz, spróbuj się tam odmutować. Myślę, że masz tam taki przycisk przy mikrofonie. Musisz się odmutować, moja droga, bo cię nie słychać. Nie słychać. Nie masz skreślony mikrofon. Słuchajcie, no to co? Chyba już tak wyczerpałyśmy temat, co Zosia? Więc kończymy na dziś. Zapraszamy Was na ten webinar bodajże 27 maja, ale będziemy jeszcze o tym głośno mówić, o dziewczynach właśnie, które będą tutaj przedstawiać, jak to się działa u nas w zespole. I co, myślę, że już było dużo powiedziane, Zosia. To co, zapraszamy do nas na rozmowy, żeby poznać szczegóły współpracy. Także cudownego dnia wszystkim. Trzymajcie się. Pa, pa.